Myślę, że go zapowiadano bardzo spektakularnie, bo trzeba tutaj zważyć na to, że to CV ma jednak nieprzeciętne. Mecze ostatnio w Lidze Konferencji Europy, między innymi z Tottenhamem, więc na pewno to jest zawodnik, który dysponuje bardzo dobrym doświadczeniem, co na pozycji stopera jest kluczowe, bo te wszystkie cechy typu decyzyjność wyrabia się właśnie doświadczeniem. Natomiast no, powiem tak, ja myślę, że on wyglądał dziś nieźle, ale nic więcej. Myślę, że to nie jest jeszcze pełnia jego możliwości. Myślę, że ten zawodnik ma jeszcze tutaj duże, duże pole do tego, aby skrzydła rozwinąć. Ja zwróciłem uwagę na to, że szczególnie dobrze wyglądał w pojedynkach powietrznych, bo z tego, co dobrze liczyłem, to wszystkie wygrał. No i myślę, że Cracovia potrzebuje tutaj takiego solidnego stopera z doświadczeniem i Henriksson takim obrońcą może być, ale jeszcze nie jest.